Huh? Wow! O, bardzo tego nie lubię!
O, chwila.
Co?
Tego ostatnio tu nie było. Gdzie są lustra?
Magik chyba zrobił małe przemeblowanie. Eee, I co teraz?
I co teraz?
Eee!
O, nie jest aż tak źle.
Nie chwal dnia przed zachodem!
No dalej. Już prawie je mam. Znowu ty?
Zostaw! Pamiętasz, co było ostatnio? Otworzyła się zapadnia.
Nie tym razem, śmieszku. Nie tym razem.
Powinnyśmy iść w prawo?
Co to było?
Chyba nie chcę wiedzieć.